Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Dzisiaj taki ciekawy, myślę, post, bo chodzi o udostępnianie informacji w internecie. Jeżeli chodzi właśnie o mundurowych. Jak wiadomo, my żołnierze przechodzimy szkolenia. Co roku musimy przejść przez takie szkolenie, gdzie jest nam mówione, jakie treści mogą się znaleźć w internecie, jakie nie, jakich nie powinniśmy wstawiać, na co powinniśmy zwrócić uwagę, żeby czasami gdzieś tam nie wrzucić jakieś informacje, która by mogła zdradzić na przykład ważną, ważny punkt, ważną informację, nazwijmy to tak wprost, ważną dla bezpieczeństwa i obronności państwa, tak? Dobrze, to jest szkolenie dla wszystkich, każdy powinien to mieć, ale przejść i, i bardzo dobrze. I ja tak uważam i tutaj się zgadzam na to, my żołnierze musimy zwracać uwagę. Niektórzy żołnierze dają posty, dochodzi oczywiście do absurdów, bo dają posty na przykład w samym mundurze, gdzieś na kolorze jednej ściany, nie wiadomo gdzie są, nawet i nic nie zdradzają, ale są opieprzani i tak dalej, i tak dalej. Ale również i nie o tym będziemy rozmawiać, o absurdach, że ktoś coś niesłusznie został opieprzony. Zwrócić by należało uwagę na osoby, które wkładają jakieś, wrzucają jakieś oficjalne jakieś treści do internetu, bo niektórzy chyba nie rozumieją, że czasami mogą wrzucić coś, co mogłoby zranić uczucia, zdenerwować samych żołnierzy danej jednostki wojskowej, bądź nawet połowę społeczeństwa polskiego. Kto wie, zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Uważam, że takie szkolenie dla osób, które są uprawnione do prowadzenia mm, stron internetowych, dajmy na to facebookowych, właśnie danych różnych jednostek wojskowych, że one powinny przechodzić naprawdę szczególne szkolenie, nie tylko odnośnie treści, które powinny być wrzucane do internetu, jeżeli chodzi o samą daną jednostkę wojskową, ale też o takich, które na co powinni zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o moralność, o jak to się nazywa, wiedzę historyczną i tak dalej, i tak dalej. A przede wszystkim nie powinny, nie powinny przedstawiać swoich podglądów patriotycznych i tak dalej, i tak dalej. Rozwinę to troszeczkę później. Chciałbym na to również jeszcze na co zwrócić uwagę, że czasami tyle się mówi, tyle się gnębi tych żołnierzy za pokazanie się w munduru, gdzieś tam w mundurze na Facebooku albo coś takiego, a tymczasem jednostki wojskowe informują, gdzie jadą, na jakie ćwiczenia, jaki sprzęt będzie, gdzie dokładnie będą, a jak już ćwiczenie się już odbyło i jednostka jeszcze, samochody, kolumny nie zdążą wrócić do jednostek, to jest cała fotografia, oprawa fotograficzna, czy, czy, czy materiał wideo z opisem co, jak i tak dalej. Oczywiście chwalą się wynikiem, wszystko czarno na białym, ale żołnierze to nie mogą nic, a najlepiej to nie chodzić w mundurach, bo absurd goni absurd.
Ja tutaj natomiast chciałbym właśnie rozbudować troszeczkę tą część taką, jeżeli chodzi o osoby prowadzące różnego rodzaju strony, strony właśnie facebookowe dokładnie na internecie, bo trafiłem na jeden mm, ciekawy post, ciekawy post jednego na jednym portalu, który bardzo lubię oglądać. Już Wam mówię, jaki to jest, jaki to jest portal. Już go sobie tutaj szybciutko, już go szybko, szybciutko tutaj szukam. A twórców tego portalu bardzo serdecznie pozdrawiam. Macie bardzo ciekawe treści. Ja ogólnie, jeżeli macie ochotę, to mam nadzieję, że nie będziecie się, nie obrazicie, że pokażę Wam ten wasz facebookowy profil. Zachęcam właśnie użytkowników do oglądania, bo powiem, ciekawe, ciekawe są bardzo posty. Mnie w każdym razie interesują. To jest właśnie ta strona, którą, o której mówię, B H K V sześć, jak tutaj widzicie akurat w tym wydaniu. I są tutaj posty różne, tego co się dzieje. Fajne, fajnie opisywane jest to wszystko przez autorów, bardzo, bardzo mi się to, bardzo mi się to podoba. A z, powiem czemu, bo jeżeli coś jest e, takiego, na co trzeba zwrócić uwagę, to, to jest to zwracane. Jeżeli jest coś fajne i coś fajne zrobione przez jednostki, czy przez ministra obrony narodowej, to również jest to pokazane. Po prostu takie obiektywne podejście. Ja w każdym razie tak to odbieram, dlatego bardzo polecam, bardzo polecam tą stronę. Ale nie o to, chcę Wam pokazać jeden post, który bardzo mnie zainteresował. Bardzo ciekawy jestem Waszego zdania, ponieważ chodzi o taki o przedstawienie, o wsparcie Ukrainy i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym, żebyście zaznajomili się z tym postem, a potem w komentarzach powiedzieli, jakie macie odczucia. Ja chcę Wam przedstawić coś, co mnie osobiście bardzo zainteresowało, bo tak delikatnie no, miałem mieszane uczucia. Z jednej strony okej, rozumiem narrację, rozumiem e, e, gdzieś tam e, pokazywanie, to wsparcie i tak dalej, i tak dalej, ale chyba autor e, postu no chyba nie do końca przemyślał, co robi. Już Wam pokazuję. Zainteresował mnie, kochani, ten post i wpis już, że pan, pani, pan, bo nie wiadomo, kto prowadzi stronę akurat dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej, jeżeli chodzi o profil facebookowy. Więc pan, pani prasowiec odpowiedzialny za Facebook, no i właśnie dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej chyba troszeczkę popłynął. Rozumiem oczywiście emocjonalne podejście do tematu, ale zamieszczanie swoich afirmacji politycznych z oficjalnym P J M Z T i nie, niejako firmowaniu ich jest troszeczkę słabe. No i cóż możemy tutaj, kochani, cóż możemy tutaj znaleźć? O, poczekajcie, bo chcę, żebyście to bardziej zobaczyli, ja wam to wszystko powiększę. Tak, z-, chodzi o ten wpis dwudziestego piątego. Chwała Ukrainie. Z okazji Dnia Niepodległości Ukrainy życzy i tak dalej, i tak dalej, prawda? To jest właśnie, no i relacja Kilka zdjęć wstawione. Natomiast tutaj, cóż, odnoszę się do komentarzów. dwunasty B Z, brak słów, dramat, Wojsko Polskie, czas opuścić tę stronę. dwunasta i tutaj, co ciekawe, właśnie autor, osoba, która prowadzi właśnie ten profil dwunastej Szczecińskiej, wbijała się w dyskusję tutaj z ludźmi. I poczytajmy sobie te odpowiedzi. Adam Stachowiak, akurat tu z pewnością, z pewnością nie jesteśmy ruskimi onucami i nie marzymy o ruskich czołgach przy wschodniej granicy. Ktoś tam napisał Adam szok i niedowierzanie. Dalej. E, tu pani Natalii odpisał prowadzący stronę, czyli lepiej byłoby, gdyby Ukraina przegrała wojnę i na wschodnio-południowej granicy mielibyśmy Rosję. Z pewnością nie wpłynęłoby to pozytywne na bezpieczeństwo Polski. Pani Natalia odpisała: chwała Ukrainie, przepraszam za, że, za co, że Wojsko Polskie oddaje honor obcemu państwu, takiemu kabaretu, takiego kabaretu jeszcze nie było. Pani Natalia otrzymała odpowiedź: po to państwo polskie wspiera Ukrainę na wielu płaszczyznach, aby wojna ze wschodu nie dotarła do nas. Przepraszam, tak się zakrztusiłem. Tu oczywiście lider wśród fanów, niejaki Jurij Borysiuk, dziękuję bardzo bracie, także już tutaj nie wiem, może, może rodzina, pojęcia nie mam. Eee, Pani Monika, ci co zginęli za wolność Polski w grobach, e, się w grobach się przewracają, niech poproszą Polaków i ich rodziny wymordowane przez Ukrainę, niech przeproszą moich, a właśnie niech przeproszą to, bo niech przeproszą Polaków i ich rodziny wymordowane przez Ukrainę, niech przeproszą moich pradziadków i ich dzieci. Dwunasta Szczecińska odpowiedź. Na przestrzeni wieków Polacy, Ukraińcy, Litwini, a nawet w dużej mierze Białorusini tworzyli jedną wspólną i silną Rzeczpospolitą. Nikt nie był święty, każdy popełnił jakieś błędy, a nawet czasami wzajemnie się mordowali. No, no tak, no faktycznie. No. Nie ma co rozdrapywać historii, której i tak nie zmienimy, ale lepiej się skupić na teraźniejszości, bo to może dać coś pozytywnego w przyszłości dla wszystkich. Tutaj pani Aleksandra napisała, no tak, zapomnijmy o swojej historii, po co nam ona, przecież, przecież, przecież nie wolno rozpamiętywać takich rzeczy. Czy wy się słyszycie? Ja szczerze mówiąc, no nie zgadzam się z autorem tego posta na dwunastej, znaczy się, jeżeli chodzi o jednostkę szczecińską. O historii powinniśmy pamiętać i niestety nie można o niej po prostu tak zapomnieć i, i wspierać, mm, wspierać w ten sposób, jednocześnie nie dostając nic w zamian, tak uważam. My tylko dajemy, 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 daj, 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 daj. No i niestety jest to słabo widziane przez społeczeństwo. Jakie chwała Ukrainie? Ja tylko powiem prowadzącemu tą stronę. Chwała Ukrainie to niejednokrotnie było ostatnie słowo, jakie słyszeli właśnie Polscy obywatele i proszę o tym pamiętać. I te swoje jakieś polityczne, różne takie teksty, manifestacje, to na następnym razem, na, nas, na następny raz proszę po prostu zostawić dla siebie. I chyba osoba prowadząca, myślę, że chyba jest taka szansa, że do tej osoby to doszło. Bo wgłębiając się w stronę facebookową, szukałem tutaj, jechałem na ten właśnie dwudziestego, od dwudziestego czwartego, od dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i tak dalej, tam gdzie właśnie mógł się ukazać, mógł, mógł się ukazać właśnie ten post. Z tego co wiem, ukazał się na tej stronie dwudziestego piątego, ale tego postu, przepraszam, ale tego postu nie można tutaj znaleźć. Poza tym, jeżeli już jestem na tej stronie, słuchajcie, bardzo fajne wiadomości, bardzo, bardzo fajnie to wszystko przedstawione. Osoba, która prowadzi to, to naprawdę się na tym zna. I jest to fajnie wszystko opisane, relacja czy wideo, czy fotograficzna, czy opisówka chociażby sama. Naprawdę, naprawdę to się podoba. Mi osobiście się to podoba. Ludziom, którzy tutaj się, a jest dwadzieścia, trzydzieści jeden tysięcy obserwujących. Słuchajcie, tutaj naprawdę warto zwrócić uwagę, naprawdę jest to świetnie, świetnie przedstawione. No naprawdę, tutaj bije brawo, dobra robota. Ale tamten post to był po prostu ewidentnym falstartem, więc uważam, że tutaj no, powinniśmy, osoby, które powinny, które prowadzą takie strony internetowe, reprezentują niejako jednostkę wojskową, no bo reprezentują, bo, bo, bo tak naprawdę macie ogromną władzę. Macie ogromną władzę i musicie naprawdę uważać moim zdaniem, co robicie, bo nie wszyscy tak ślepo wspierają Ukrainę. Nie wszyscy są tego samego zdania. Niektórzy już powiedzieli dość. Wielu żołnierzy również myśli, w tym ja, że my już nic nie mamy. Chwalimy się, że takie rzeczy, że różne rzeczy, że sprzęt w ogóle nowy, wszystko ładnie, pięknie, cudownie, ale to, co ma do nas dotrzeć, to dopiero ma dotrzeć. Jeszcze jest bardzo, bardzo daleko, żebyśmy byli jakąś potęgą militarną. Tak uważam. Nie wiem, może się mylę. Jeżeli macie jakiś nowy sprzęt, macie go dużo w zamian tego, który nam zabrano, który już gdzieś tam pojechał, to dajcie znać, ja to z radością przedstawię i powiem, że się mylę. Także czekam na takie wiadomości. Ale właśnie cieszę się, że ten post zniknął, bo czasami, no słuchajcie, reprezentujecie jednostkę i również dla ludzi z zewnątrz te strony są widoczne i wasze posty które nie każą, tak, mogą być odbierane tak w ten sposób, że Wojsko Polskie nie rozpamiętuje już historii, że wręcz nakazuje nie pamiętać o tym. W ogóle po co pamiętać, przecież trzeba się martwić teraźniejszością i tak dalej, i tak dalej. Skoncentrujcie się lepiej, kochani, a tutaj w szczególności jeżeli chodzi o Szczecińską, proszę się tam skoncentrować, nie wiem, czy to jest pan, czy pani, proszę się skoncentrować na tym, co pan, pani robi do tej pory, bo robi to pan, pani bardzo dobrze. Ale od polityki, od słów chwała Ukrainie, które niejednokrotnie, jak mówiłem, były ostatnimi słyszanymi słowami przez tych właśnie obywateli, którzy już tam zostali na wieki, a ich potomki żyją do dzisiaj, te słowa, te wpisy będą źle odbierane, więc bardzo proszę troszeczkę wyczucia. Dobrym początkiem, początkiem było zlikwidowanie tego posta. Myślę, że tak, o takich rzeczach powinno się mówić, bo może ktoś zwróci na to uwagę i ktoś porozmawia z takimi ludźmi, albo wy, kochani, do was to dojdzie, e, weźmiecie jakąś poprawkę. Ja osobiście mieszanie odbieram. Jakie chwała Ukrainie? Nie, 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 nie. Dla mnie osobiście, jako byłego żołnierza już teraz, jestem żołnierzem rezerwy, dwadzieścia sześć lat w mundurze, ale czy teraz, czy nawet jeżeli byłbym teraz w mundurze, to te słowa byłyby odbierane no bardzo kiepsko. Bym powiedział, chyba ci się, człowieku, troszeczkę klocki we łbie poprzewracały. Jaka chwała Ukrainie? Zapewne prowadzi to żołnierz. Domyślam się, jesteś żołnierzem Wojska Polskiego. Chwała Wielkiej Polsce. To tak, to każdy by tu bił, bił brawo. Ale przede wszystkim, zresztą już się nie wbijam dalej w to. Zwracajcie na to uwagę, po prostu. Zwracajcie i nie wbijajcie się, kochani, w politykę. To, co robicie, prowadząc te strony, robicie to dobrze, pokazujecie i tak dalej, to wszystko to jest pięknie, ładnie, cudownie, ale wy wszyscy rzecznicy prasowi podczas wypowiadania się, czy osoby, które prowadzą właśnie tę stronę, może to czasami jest niejednokrotnie ta sama osoba, myślcie czasami i naprawdę na Boga nie wpieprzajcie się w historię i nie każcie nam o niej nie pamiętać, bo to jest po prostu danie nam, Polakom, wielu prawdziwym Polakom w twarz. Takie jest moje zdanie. Tyle. Tyle, co chciałem powiedzieć. Myślę, że chyba starczy, prawda? Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to bardzo bym prosił o kliknięcie subskrybuj, dzwoneczka, żebyście nie przegapili dalszych treści. Ja bardzo serdecznie zapraszam do wsparcia kanału. Możliwość, w jaki sposób możecie wesprzeć tą moją skromną jakąś tam działalność, znajdziecie w opisie pod filmem. Jedno możecie zrobić już teraz, to nic was absolutnie nie będzie kosztowało. Możecie po prostu uśmiechnąć się, posłać dalej materiał, zostawić kropkę taktyczną, e, jakiś tam po prostu wasz komentarz, a jedno możecie zrobić już teraz w tej chwili, już, już po prostu trzymać kciuki, życzyć mi wszystkiego dobrego, bo to też naprawdę bardzo pomaga. Za to również jestem bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, będziecie się wypowiadać na tej stronie, a wy tam, żołnierze, pamiętajcie, że jednak Reprezentujecie tymi stronami swoją jednostkę i nie sprawcie, żeby społeczeństwo polskie w jakiś sposób zaczęło krzywo patrzeć na mundur, bo mundur żołnierza Wojska Polskiego nie może być splamiony w żaden sposób. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko, życzę wszystkim wszystkiego dobrego i miłego dnia. Cześć!